Przez tego bandytę. A wy mu honor robicie.
Ja wiem. Dobra.
Pogrzeb honorowy mu wyprawiacie.
Kto tam jeszcze został?
Cholera jasna.
Panie Jerzy.
Co to jest? Co to za kraj jest? Gdzie my żyjemy? Kurwa jego mać.
Panie Jerzy, informuję pana, że jeżeli pan by chciał złożyć jakieś zażalenie, musi pan się udać na komendę rejonową.
Co to za kraj jest? Wystarczy?
Tak.
No i co?
Musi pan udać się na komendę rejonową, tam złożyć zażalenie, dane się.
Proszę?
Tak, jeżeli w jakiś sposób został pan obrażony, urażony, to jest Także
No bo PRL BIS żyjemy, no. Tego, kontynuacja tego bydlaka, co tam.
Do widzenia, do widzenia panu. Wie pan, na służbie jestem, nie będę.
A ja wiem, pani go zapyta.
Do czego? Czego?
Proszę się śpieszyć, bo ja mnie się śpieszy. Ja tu nie mam zamiaru cały dzień sterczeć.
Dlatego, że zostało przyjęte zgłoszenie o awanturze.
Mogę ten dowodzik, bo chciałem jechać na pogrzeb.
Spokojnie, spokojnie, państwo i tak chyba razem.
Szybciej proszę.
Jakie zgłoszenie, o jakie Od którego?
Od tego pana akurat. Od tamtego pana.
Tego pana starszego?
Tak, od tego pana starszego.
Ale dlaczego pan?
Bardzo bym prosił o to, że
Niech się oduczy taka osoba.
Co to ma wspólnego z moim
to już jest interwencja, więc zakończona bardzo
Chodź,
Może i jest, ale ja akurat uważam, że nie
Jest pan stroną w interwencji, więc proszę poczekać, tak?
No to niech się pan śpieszy, bo ja nie mam czasu.
Dlaczego legitymują pana?
Bo jestem przestępcą.
Dlaczego
Jestem przestępcą, no matko.
Mogę wiedzieć? Ale pan.
Na stare lata to mi przyszło, panie, pan moim wnukiem mógłby być. Żałuję tego, że pan taką robotę robi. Proszę pana, a nie coś lepszego w życiu. Bo co pan traci pieniądze, to jest z naszych podatków, bo ja nie płacę bezpośrednio podatku, pośrednio. Kupuję bilet czy bułkę i butelkę mleka i już mi podatek odciągają. I wy panowie żyjecie z tego, nie zapominajcie o tym.
Miejcie trochę wstydu i poczucia honoru. I
Za kogo wy tutaj robicie takie rzeczy?
mało było nieszczęścia i zbrodni stanu wojennego? Pan nie pamięta, bo pan jest powojenny.
No nie, nie było go na świecie jeszcze.
Pana nie było na świecie.
Mogę dwa słowa tylko do pani? Idzie pani, chciałem coś powiedzieć.
A pan z jakiej stacji?
Ja, proszę panią, byłem internowany w stanie wojennym. Siedziałem z Adamem Michnikiem w jednej celi.
Tak, a później
Siedziałem z Januszem Korwinem Mikke.
I nie ma tego, i prawo jest.
Też.
Prawo i Sprawiedliwość.
Moje nazwisko jest Jaworowski Dariusz.
No ale tamci to są na górze.
Na komendzie stołecznej mają moje dane.
Daję panu.
Co tutaj się dzieje?
Proszę mi jeszcze powiedzieć imiona pańskich rodziców. Imię ojca, mamy.
Nie, ale to wstyd, żeby jeszcze człowieka tutaj...
Zapomniałem.
Pan sobie przypomni?
Mam dziurę w pamięci, 73 lata.
Dobrze, to wszystko z mojej strony dziękuję.
No nie wiem, dlaczego pana spisują.
No bo żyjemy w takim państwie po prostu, gdzie jesteśmy.
Dlaczego pana spisują?
Wszystkich dookoła.
Ale dlaczego kto pana?
Proszę?
A co się stało?
No nie podobało się.
Znaczy Biorą i...
Wyłapali przed tym, tak?
Dzień dobry jeszcze raz, posterunkowy.
No tak, no.